Cześć, film na temat tego, co daje grubość podkładu w rakietce do tenisa stołowego. Czyli na pewno widzicie, że w sklepach, jeżeli chcecie sobie kupić okładzinę, to one się wahają, powiedzmy sobie 1,1 mm, 1,5 mm, 2 mm, 2,1, 2,3 mm. Chodzi o to, że okładziny, czyli ten podkład w moim przypadku teraz, który jest żółty, może być różny. I co Wam daje ten podkład? I tutaj <laughs> najprościej to by było powiedzieć, że im grubszy podkład, tym szybsza będzie Wasza rakietka i tym większy efekt katapulty. Ale niestety tak do końca nie jest, dlatego że oczywiście jest na podkładzie umieszczona jeszcze okładzina. Oraz druga sprawa, że podkłady są różne. Jeden podkład może być bardzo duży, natomiast może on wcale takiej katapulty dużej nie dawać, a może nawet rakietka wcale nie być taka szybka. W tym moim przypadku teraz to jest podkład chyba 2 albo 2,1 mm i okładzina, jak widzicie, wcale jakoś tam bardzo mocno piłki nie odbija. Nawet odbija ją w dosyć zamulony sposób. I to wynika z tego, że oczywiście okładzina jest dosyć twardawa. Ona nie jest w stanie tak się mocno ugiąć, aby w ten podkład większe zagłębienie wchodziło i odbijało ten proces, aby występował katapulty. A więc jeżeli macie, powiedzmy sobie, dobry podkład i gumę, która jest w miarę miękka lub bardzo miękka, to oczywiście ten podkład wtedy podczas uderzenia będzie się ugniatał, będzie większa katapulta im większy podkład, bo zobaczcie, że jeżeli mocne uderzenie topspinowe byście wykonywali, to ta piłka mocniej się wegnie w tą okładzinę i razem w podkład i mocniej zostanie odrzucona, niż gdybyście używali takiej dosyć, tak jak tutaj mam, sztywną okładzinę i dosyć w miarę sztywny także podkład. Dlatego podkład co Wam daje? To nie jest jednoznaczna odpowiedź. Jeżeli macie dobre okładziny, a szczególnie okładziny, które są dosyć miękkie i szybkie, to na pewno im większy podkład będziecie mieli, tym większy będziecie mieli efekt katapulty oraz teoretycznie piłka będzie szybciej od niej odbijana. Natomiast im krótszy podkład, chudszy podkład, to możecie mieć to w drugą stronę. Piłka może być trochę mniejszy, mieć efekt katapulty, ale okładzina znowu może ciągnąć piłkę, że będzie ona szybciej uciekała. Bo efekt katapulty, a znowu szybkość odbicia to są niby coś podobnego, ale jakby trochę jednak <laughs> przez większości osób odróżniane rzeczy od siebie. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby rozwinąć bardziej na temat tego podkład, co Wam daje różna jego grubość w rakietce do tenisa stołowego, to zapraszam poniżej do komentarzy. Aczkolwiek <laughs> wiem, że to ciężko napisać, bo przecież tutaj wszystko zależy od tego, jakich użyto okładzin. Ale generalnie szybsze rakietki mają grubszy podkład, większy efekt katapulty także charakteryzuje się tym, że podkład jest im grubszy, <laughs> tym większa katapulta. Choć nie zawsze. Dzięki za obejrzenie i czekam na Wasze komentarze. Cześć!